O, fajny bolek. Tak, ze 45 pod 50. Ogłuszył się trochę, kurde. Ale dobra, popłynął. Fuh. Na takiego brązowego badylka 6,5 centa. Ale dżungla.
To masz, tu jest dobry dół chyba, co nie tutaj?
No nieduży, ale o patrz, pod samymi krzakami.
Myślę, że jest, że to tutaj ciekawie czy nie, że to
Dobra, trochę się odsunę. Witam w kolejnym odcinku. Witam z nad Wisły. Dzisiaj kolejny dzień, jestem z Maćkiem nad Wisłą. Poprzednio mieliśmy dwa bolenie, ale obydwa spadły, także nie było czego montować nawet. Dzisiaj próbujemy w tych samych miejscach. Woda poszła 10 centów do góry, wczoraj była burza w nocy, także jest większa szansa na to, że ryba będzie bardziej aktywna. No i zobaczymy, może dzisiaj się uda się coś złowić. Także zapraszam na film. Ja pierdzielę. Ale to bóbr chyba był. No tu mam dziurę.
Jestem, proszę ja was, na tamkach. Byłem z drugiej strony wcześniej, ale zrezygnowaliśmy, bo nic się nie działo. I przejechaliśmy na tamki. Popróbować tutaj. Tam było jeden tylko boleń. Nie było więcej żadnych brań. Nic tam się nie działo, także nie było sensu tam dłużej marnować czasu. I stwierdziliśmy, że trzeba spróbować gdzie indziej. No i będę miał przerąbane. Słońce świeci. Nie wiem ile jest, 25 stopni, a ja w woderach stoję. O, masakra. Dobra, napływ zrobiony, mogę iść tam bliżej. Rzucę jeszcze kilka razy tam w samym tym już nurcie, a potem warkocz. Dobra, rzucę tutaj parę razy na tej wannie. Zanim tam wejdę jeszcze w warkocz, to tutaj trochę obłowię. Fu, ale gorąco. Jakby nie było, swojego rekordowego bolenia złowiłem właśnie na takiej wannie. O, coś tam chodzi, coś tam patroluje. Kołek. Znowu. Jest. Wreszcie. O, dobry. Dobry boleń. 65 albo 7 dych.
Kurde. Muszę go w łapę wziąć. Ale opędzlował całego, całego woblera. Ła! Fajny. O, poczekaj. Piękna rabka. Na ósemeczkę. Fajnie tutaj w samym kącie. Piękna ryba. No tak 65 będzie. Nie będę go mierzył, nawet nie będę go męczył, bez gorąco. Dobra, wypuszczam rybkę. No i pięknie. Już wam pokazuję na co, na jaki wobler. Oj, zaraz bym się zaczepił. Przypuszczę tylko w wodzie. Dalej na testową ósemkę. Taka ósemeczka srebrna z czarnym grzbietem. Bez okra, bez niczego. Uff. Ale pięknie przyładował. Tutaj centralnie w samym kąciku. Widziałem, jak się coś chlapnęło, ale myślę, że to mniejsza ryba była. Oj, przywalił. Połknął go tak, że wystawało tylko tyle. <laughs> Od przodu przyładował. O, taka ósemeczka. Słabo dzisiaj było naprawdę. Mało, mało się działo. Łapaliśmy na opasce kamienistej. Tam wyjechał tylko jeden taki z 50, 50, no 50 plus. Z samego rana, praktycznie o świcie. Do tej pory nic. Byliśmy o godzinie 5 chyba już, czy w pół do piątej nad wodą. Jest godzina 10:20. I przez cały dzień dopiero teraz. Ale piękny. Spadaj. Piękny boleń, naprawdę. Oj, żeby tylko takie się łapały. Także ósemeczka jest super. O, robi robotę. 13 gram. Dobra, idę szukać kolejnego. Także trzymajcie kciuki, oglądajcie dalej.
No teraz to jest inna gadka. Morda się cieszy. <laughs> Wreszcie no tyle godzin, od 5 godziny do pół do 11 i dopiero teraz ryba. No to naprawdę. Teraz to już będzie inne łowienie, już ciśnienie zeszło. Takie, no 65, myślę, że trochę więcej miał ten boleń, ale tak obstawiam. O, tu coś fajnie poszło. Tak obstawiam, że gdzieś tyle, 65 mniej więcej mógł mieć. Nie mierzyłem, bo szkoda mi teraz ryby, gorąco jest, jak nie wiem, także szybko złapałem w pazury rybę, bo podbierak miałem pod torbą, torbę zdjąłem. Złapałem go w pazury, wypiąłem, dopiero wtedy włożyłem w podbierak i rozstawiłem statyw. Fuh, fajnie, rybka bardzo szybko odpłynęła, także to bardzo krótko trwało. Na pewno przeżyje. Dobra, rzucę tu jeszcze kilka razy na takim napływie. Wcześniej go minąłem. No i idę potem kawałeczek dalej na następną tamkę. Także oglądajcie dalej. O, gdzie ja się muszę wpierdzielać tutaj. Masakra. Ale burz. Ja pierniczę. Ale zarośnięte. O, Maciek już napływ obrzuca. Ty, trzymaj.
Jest na szczęście. Tomek, tutaj rzeczy nie chodzi wolno.
Gdzie chodzi tam na napływie?
Pierwszy kamień wystający i drugi taki większy.
No. No.
Z tego większego.
Aha.
Tam między tymi kamyczkami. Ja to się już rozpuściłem, wiem, się kapie jak ze świni.
Ja mam to samo, już nie zwracam uwagi na to. <laughs>
Ale mi kopiesz w dupę.
A tam, trzymaj.
Dziękuję.
Testowy.
To ja już go zakładam.
Ja już na niego rybę miałem, także nie daję ci badziewia.
Ja już go zakładam.
<laughs>
To ja sobie przejdę tam na ten.
Na zapływ.
No. 60, tak? Czy plus 60?
65 gdzieś z plusem.
To ładnie.
Ładny, ale gruby skubaniec.
To ładnie.
O i taką samą miałem sytuację tam na napływie, no nie? Też tak rzucałem i widziałem, że szedł za nim, ale odbił w połowie.
Nie, to mówię, to tutaj, bo wchodziłem tam, dopiero wchodziłem i widziałem, że coś chlapło. Mówię, stanę z tej strony.
A, no to ładuj. Fuh.
Kurde, ja to już się normalnie ugotowałem.
No i dobra, koniec na dzisiaj. Zwijamy się już do domu. Jeszcze mamy jakieś 2-3 km do samochodu przez te krzaczory, przez las. Także trochę jeszcze zejdzie. Fajnie, no. Dzisiaj przynajmniej nie jest na zero. Jedna 50 wyjechała. Jeden taki 65 z plusem. No i fajnie, nie jest na... Fajnie dzień spędzony, 25 stopni, także nie ma tragedii w woderach. Jako tako się daje wytrzymać. Ten ładniejszy na ósemkę testową. Super, także wobler się sprawdza. Nic, tylko się cieszyć. Dobra, uciekam. Chowam ten cały majdan do torby i lecimy do samochodu, bo już jest dosyć późno, jesteśmy bardzo zmęczeni. Okej, jeśli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę. Kto tam jeszcze nie subskrybuje, to zapraszam do subskrypcji i widzimy się w następnym filmie. Cześć!
Ale mamy taką drogę. Taką drogę do domu teraz.